Są takie dwa fajne kraje, Polska i Namibia. Jeden z nich został napadnięty przez Niemcy, które wymordowały mu 6 milionów mieszkańców, 200 tysięcy dzieci wywieźli, miliony osób zniewolonych do przymusowej pracy, eksperymenty medyczne, kilkadziesiąt miast zniszczonych, w tym stolica doszczętnie zrujnowana. Drugi z tych krajów otrzymuje reparacje wojenne za zaledwie 100 tysięcy ofiar i od 2000 roku jest to już ponad 40 miliardów dolarów. No a wróćmy jeszcze do tego pierwszego kraju. Dzisiaj jest gospodarczą kolonią Niemiec, jest poniżany przez nich na arenie międzynarodowej i ciągle pouczany w zakresie praworządności czy polityki energetycznej. Niemcy wyrzucają do niego stare, niepotrzebne wiatraki chociażby, już nie mówiąc o wpływach politycznych. No to teraz odpowiedzcie mi na jedno pytanie. Który z tych krajów to Polska, a który Namibia?